Witam, witam, drogie koziorożce, moje kochane diabełki. Zapraszam Was na przekaz na miesiąc czerwiec 2025. Oczywiście, bierzcie to, co z Wami rezonuje. To są energie ogólne. Odwracajcie, oczywiście. Tak, i również zwrócić uwagę na ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także na znak wedyjski, drogie koziorożce, czyli połowa wcześniejszego, tak, strzelca, tak, strzelca, dobrze mówię. Połowa strzelca należy do Was, drogie koziorożce. Ja zapraszam Was do subskrypcji, do obserwacji, do komentarzy. Dajcie znać, że jesteście, łapkę w górę, dzwoneczek, tak. I oczywiście zapraszam również do czytań indywidualnych. Więc zobaczmy, drogie koziorożce, jaki tytuł dla Was na miesiąc czerwiec. Piękny miesiąc. Dystans. Dzięki dystansowi w końcu czujesz się kompletny w środku, bez względu na to, czy udało się zrealizować pragnienie. Jak na ironię, właśnie wtedy często się ono realizuje. Widzisz, koziorożcu, po prostu weź dystans, wrzuć na luz. I zobaczmy, jak się będzie miało przesłanie do tego. Jak Wy się przedstawiacie w miesiącu czerwcu, drogie koziorożce? Dziewiątka pucharów. A co wychodzi naprzeciw? Siódemka pucharów. No, co jest tego podstawą? Wieża. No, coś pierdyknie, huknie. Co odejdzie do przyszłości? Książę dysków. W głowie księżniczka mieczy. Co przyjdzie? Gwiazda, o jak pięknie. W głowie, w myślach król dysków, wasza energia. Co z otoczenia? Królowa dysków, nadzieja, obawy, dziesiątka mieczy i tu macie czwórkę pentakli. No tutaj będziecie się skupiać na kwestii materialnej, tak? I tutaj macie kartę wisielca, zotykane ryby. Uwaga, dla mnie to jest taki złodziejaszek. Wcześniej tak wieszano do góry nogami, tak? Złodziejaszków, jeśli coś ukradli, jeśli coś zawędzili. A ten złodziejaszek po prostu może on tu oznaczać, że na niektóre sprawy trzeba spojrzeć po prostu z innej perspektywy, tak? Ale też i energia postoju, zawieszenia, tak? Brak ruchu i być może dlatego jest pokazany ten dystans.
Więc zobaczmy. Materialne szczęście. Materialne szczęście to w dziewiątce pucharów to jest takie spełnienie marzeń, tak? Ja wreszcie to mam, wreszcie osiągnęłam. Tylko że naprzeciw wychodzi siódemka pentakli, zbyt wiele możliwości, iluzoryczny sukces. No właśnie, bo pełnia szczęścia to jest dziesiątka, a nie dziewiątka. Dlaczego? Pustelnik. Właśnie, przemyśleć w ogóle swoje działania, co Was naprawdę uszczęśliwia, bo to jest, tutaj mamy trójkę mieczy, czyli no jednak coś nie jest do końca takie, jakbyście tego chcieli. O, przepraszam, musiałam sobie zmienić głośnik. To nie jest takie do końca, jakbyście tego chcieli, tak? I dlatego sobie przemyśleć, co Wam naprawdę przynosi szczęście, do czego dążycie, co chcecie naprawdę osiągnąć. Pełnia szczęścia to jest dziesiątka, a tutaj jednak co wychodzi naprzeciw, to jest tkwienie w iluzji. To jest zbyt wiele opcji, być może macie do wyboru, albo tak myślicie, że macie tyle do wyboru. Zobaczymy dlaczego. Dziewiątka pentakli. <laughs> Bo dziewiątka pentakli. Bo to, co było tutaj wcześniej, sami widzicie, karty to potwierdzają, tak? Dla Was się skupia. Wy się skupiacie po prostu na tym, co macie. I Wam jest tak dobrze, tak jakbyście nie chcieli niczego zmienić, tylko po prostu jest jak jest i Wam to pasuje. Co jest tego podstawą? Wieża. Czyli jednak coś się musi zakończyć, żeby ta pełnia szczęścia była, a nie żeby było tak o, samo z się. A wieża to już jest zakończenie. Tak, bo brak równowagi po prostu w braniu i wydawaniu to nie jest pełnia szczęścia. I to nie było to, o co Wam po prostu chodziło. Tak byście mieli to, co byście chcieli. I w tym kierunku będziecie podejmować działania, bo tutaj widać, że to jest mozolna praca, męcząca, tak? I Wy będziecie chcieli coś rozpocząć nowego. Jest pokazana karta głupca. Doszkalanie się. Być może inicjowanie, a tutaj już koniec nauki, tak? Koniec, bo to już co odchodzi do przeszłości. Koniec uczenie być może kogoś albo wykonywanie zadań za kogoś. Tak, bo też jest pokazane, tak? Książę dysków to jest taka osoba, która się uczy albo która podaje też i naukę, tak? Lub komuś pomaga, lub robi coś za kogoś, tak? Bo tutaj jednak obawy, lęki lub jakieś tajemnice, coś po prostu było ukryte, tak? I wy być może z taką osobą niedojrzałą mieliście do czynienia, która być może wami kierowała lub No, ktoś spełniał sobie po prostu własne marzenia waszym kosztem i waszymi być może rękoma. I tu, co macie w głowie? Księżniczka Mieczy. Księżniczka Mieczy, ona walczy o prawdę, nie zaburzając własnej stabilizacji, tak? Jak wiele razy mówię, że to jest taka moja walkiria, tak? Która ona za wszystkie skarby świata, ona będzie bronić tej prawdy i ona będzie dążyć do odsłonięcia jej, a tym bardziej jeśli chodzi o wybór pod względem miłości, związków, tak? Która chce osiągnąć to, co naprawdę, do czego dąży, do czego i czego pragnie. I tutaj to będzie uparte działanie i w tym kierunku będzie wyjście z blokad. Być może jeśli chodzi o związki i o pracę, o sprawy rodzinne, tak? Z taką osobą możecie mieć do czynienia, która będzie uparta, jasno będzie stawiała na swoim, lub to jest wasza energia, bo to jest też i walka o własną stabilizację, o swoje własne zasoby. Tak, i to jest pokazane również i przypływ gotówki. W karcie właśnie, zobaczcie, wasza karta. Uwaga, tak, jeśli do kogoś wychodzicie z uczuciami lub ktoś do was. Uwaga po prostu też i na manipulację, różnego rodzaju używki, tak, bo energia wodnika tutaj się pokazuje. Bliźnięta waga wodnik, tak? No chociaż diabeł to też jest i wasza karta. I dlatego uwaga na różnego rodzaju manipulacje. Co do was przychodzi? Karta gwiazdy. To też zodiakalny wodnik. To jest spełnienie marzeń. Ale też nie tkwijcie w iluzji lub ktoś, jeśli wam coś narzuca, tak? Karta cesarza. No, po części to może być i wasza energia, chociaż to jest energia barana, tak? To jest twarda, uparta, ale też i cesarz lubi kontrolować, lubi być zaborczy, tak? To może być energia tak samo i szefa. No, ale tutaj jest jakieś odcięcie, zakończenie czegoś lub w odwrotności podpisywanie jakichś nowych umów. I być może wy, jeśli zrezygnujecie z tego, co tutaj runie, i być może zdobędziecie być może jakieś nowe wiadomości lub swój własny wzrost, tak? W coś, o czym nie wiedzieliście i być może zebraliście wam potrzebne wiadomości, żeby wzrastać. Tutaj być może nastąpić podpisywanie jakichś nowych umów, kontraktów lub awans, tak, w miejscu, w którym jesteście.
Bo to jest wasza energia. W głowie i w myślach. Król dysków. To jest energia właśnie byka i skorpiona. Przepraszam, byka i koziorożca. To jest stabilizacja. On już coś ma. Tak i tylko zbiera profity. To może być osoba właśnie na stanowisku, to może być wasz szef. Taki właśnie tutaj sobie taki cesarz, tak? I z taką osobą możecie mieć do czynienia. Zobaczmy dlaczego. Koło fortuny to jest losu, tak? To jest dostatek. Tutaj jest sprawiedliwość, czyli rozrównoważenie, tak? Chociaż tutaj możecie też i dostać jakieś pieniądze na rehabilitację. No, bo to jest odpoczynek. Tutaj są pokazane rehabilitacje, uleczenie, ale też i obawy być może macie, że coś po prostu niedobrego do Was przyjdzie, także wyrzucicie to z głowy, że być może chorujecie, a w nowej pracy ktoś nie będzie chciał, będzie na to źle po prostu patrzył, bo Wy się może źle czujecie, albo jesteście chorzy, albo macie jakieś tam defekty, zwrócić na to uwagę. Tutaj z otoczenia do Was przychodzi Królowa Dysków. Tutaj tak jakby było małżeństwo, tak? Tak samo pokazany jest koziorożec. Kobieta, która jednak potrafi być kapryśna, chwilowo cieszy się z tego, co ma, ale ona chce pomnażać. To może być też i małżeństwo, które ma własną firmę, jakieś zasoby, tak, które być może tworzą ten zespół. Zobaczmy, dlaczego się taka energia pokazała z otoczenia. A nowe projekty, nowa praca, nowy biznes, tak? Bo Królowa Pentakli, gdzie ona zasieje, tam ona i zbierze, ona patrzy na to, co przyniesie korzyści i być może z taką kobietą możecie mieć do czynienia lub to jest wasza energia. Także nie bać się spełniać swoje marzenia i swoje plany w tym kierunku, drogie koziorożce. I tu wy się obawiacie, tak? Bo w dziesiątce mieczy tutaj są nadzieje i obawy, tak, że wam się to nie uda, że wam się coś nie powiedzie. A tu jest pokazana równowaga. Tak samo jak i tutaj dołożyłam tą kartę, pokazała się ta karta sprawiedliwości, tak samo jest i tutaj pokazana. Czyli nie bać się. Tutaj otwierają się dla Was nowe możliwości, tak? Tylko zacząć działać, wyjść poza granicę, ze strefy własnego komfortu i czas ruszyć, zbierać wiadomości, dowiadywać się i rozwijać w tym kierunku. Zobaczcie po raz kolejny. Tak, i też jest potrzebna komunikacja i działania, tak? I tu jest pokazane czwórka pentakli, energia skąpstwa, energia właśnie Żeby wyjść z tego. Nie trzymać kurczowo przy sobie pieniędzy, tak? Inwestować w siebie, dowiadywać się, co Wam przyniesie korzyści, tak? Z tego, co Wy położycie, co Wy włożycie, co Wy wydacie. Dlaczego jest ta czwórka pentakli? Właśnie, komunikacja i działania na odległość, tak? I tutaj w rycerzu pentakli, rycerz pentakli to jest bardzo powolna energia, która to jest energia tworzenia. Rycerz pentakli krok po kroku buduje, tworzy według własnego schematu, bez narzucania się innych osób na wasze po prostu plany, tak? Żebyście tego nie robili. Nie słuchajcie innych, tylko przede wszystkim słuchajcie siebie. I tu jest komunikacja działania, tak? Wyjście z energii być może jakiegoś postoju, jakiegoś lęku. Nie bać się, że będziecie stratni, tylko uważajcie. Tutaj jest czwórka, cały czas pokazuje się czwórka mieczy. Możecie trafić do szpitala lub też na rehabilitację, tylko że w tym kierunku musicie się kierować, bo być może boicie się podjąć się jakiejś operacji, zabiegowi, tak, bo przez to możecie być stratni, dlatego się dowiadywać wszystkiego, tak? I dlatego jest pokazana właśnie ta czwórka pentakli, że możecie być stratni albo nie chcecie włożyć w to, żeby po prostu wyzdrowieć, bo boicie się stracić. A tu czas zainwestować we własne zdrowie, tak? Właśnie jest energia siły, energia mocy. Czas zadbać o siebie, drogie koziorożce. Na wyniku macie dziesiątkę pentakli. Najważniejsze to jest zdrowie i pewność tego, że się wszystko uda. Tylko to jest zbieranie informacji, dowiadywanie się, komunikacja z odpowiednimi ludźmi na odległość. Dlatego szukajcie informacji. Tutaj być może, jeśli podejmiecie jakąś nową pracę, pokazane jest małżeństwo, współpraca z tym małżeństwem i być może oni Wam pomogą w tym, tak? Że będziecie mieć do czynienia z osobami <laughs> zrozumiałymi, tak? O co chodzi. Nie bać się oszustwa, kłamstwa. Tutaj też wyjść spoza ograniczeń, tak? Spoza ograniczeń i blokad. I jeszcze jedną kartę rady na koniec.
Drogie koziorożce, co kreujecie, to mieć i będziecie, tak? Jeśli coś się zakończy, to rozpocznie się nowe. Uwaga też na różnego rodzaju manipulacje, które mogą do Was przyjść z otoczenia, bo tutaj mamy na spodzie kartę wieży, tak? Jeśli ktoś Was oszukiwał pod względem właśnie finansów, w pracy, tak? Zarobków, to na pewno powinno się zakończyć. Tu jest pokazana karta wieży, bo jednak koziorożec, wiem, że jest osobą stabilną pod tym względem, dokładną, tak? I lubi mieć wszystko pod kontrolą, ale tutaj są pokazane manipulacje pod tym względem, tak? Jak również, co sam zakreujesz, to mieć i będziesz, tak? Tutaj może być też i przypływ gotówki, pomnażanie jej, tak? Z tego za włożoną pracę właśnie w ósemce pentakli. Ale też uwaga, żeby Was w pracy ktoś nie oszukiwał. Jeśli te oszustwa będą, to wyjdzie na jaw. To na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam Was serdecznie.